Cześć, witajcie w mojej kuchni. Przygotujemy dzisiaj bardzo fajną, szybką, a co najważniejsze zdrową przekąskę, a mianowicie daktylowe kokosanki, do których potrzebujemy tylko dwa składniki. Mam tutaj 300 gram daktyli i wiórka kokosowe. Pierwszą rzecz, jaką musimy zrobić, to zalać nasze daktyle gorącą wodą, żeby nam zmiękły i zostawimy je tak na około 30-40 minut. Daktyle nam już zmiękły. Możemy pozbyć się wody, ale nie wylewajcie jej, bo ma fajny, słodki smak i możecie jej użyć do różnego typu smoothie. Zostawiamy wodę i blendujemy teraz na masę daktyle. Kiedy skończyliśmy blendować daktyle, pora zacząć wyrabiać kokosanki. Więc fajnie, jak przygotujecie sobie miskę z wodą, ponieważ cała masa jest bardzo klejąca i na pewno Wam się przyda woda do namoczenia rąk. Odstawiamy to. Mam tutaj pistację. Włożę do środka naszych kulek właśnie po jednej pistacji, więc proszę bardzo, pistację do środka i robimy kulkę. Taka zdrowsza wersja Raffaello. Idziemy i proszę bardzo, pierwsza kokosanka gotowa. Oto gotowe kokosanki wkładamy na 20 minut do zamrażalnika. Po 20 minutach mamy gotową, słodką, fajną przekąskę. Smacznego!